Zium, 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 zium. Siema, siema, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zrobię wam recenzję teksturpaków polskich youtuberów BEDWARS oraz na koniec będzie tier lista, także no, opinie będą moim zdaniem, po prostu nie musicie się z nimi zgadzać, więc <laughs> no. No i co tu jeszcze mówić, wbijajcie na Discorda, link będzie w opisie i linki do tych teksturpaków macie w opisie, także co, elo. Na teksturpaku Fomiego zagrałem jedną arenkę i powiem wam, że jest mega ten teksturpak. Edytował on teksturpaka, którego edytuję też ja, więc no, więc mój też będzie fajny. <laughs> A tak serio to PvP na tym teksturpaku jest mega przyjemne. Wełna też mi się podoba. Inne bloki też fajne, a perełki, fireball, TNT i takie tam są standardowe, ale trochę ulepszone. Nie są przesadzone, więc też nie są jakieś złe, bo takie przesadzone są... Nie lubię. To były moje pierwsze dwie arenki na tym teksturpaku i muszę powiedzieć, że fajnie się grało. Te miecze są fajne, mega fajne. Wełna taka średnia. Jeśli chodzi o refy TNT i tak dalej, to refy są fajne, reszta git, ale te fireballe trochę za bardzo przesadzone. Wszystko git, ale wydaje mi się, że ten aksolotlowy teksturpak, który ogólnie na ten moment, kiedy to nagrywam, jeszcze nie wyszedł, będzie lepszy. Na teksturpaku Assassinka grałem na początku tego roku mega dużo. Dodaje on sporo FPS-ów. Wygląd taki, nie wiem, mi nie pasuje, ale to po prostu mój gust. PvP fajne, refy TNT i tak dalej git, ale mogłyby być bardziej smooth po prostu. I nie wiem, co tu jeszcze dodać, po prostu git. <laughs> Tyle. Teksturpak Franeueue mega mi się podoba. Fajna jest wełna, mieczyki są normalnie przecudne. Normalnie piękno samo w sobie. Refy TNT i tak dalej, kozak. Sam wygląd też mi się podoba. Niestety <laughs> nie umiem grać, więc no, nie pokazałem wam, jaki można być prosem na tym teksturpaku, ale uwierzcie, że można nim być. To tyle. Teksturpak Elomordo jest cudowny normalnie, ale te liście jakby trochę psują. I wiem, że go zaktualizował, może po prostu nie być w tym odcinku aktualnych teksturpaków. Jak dla mnie wszystko w tym teksturpaku jest mega, ale te liście na drzewach są takie, no, mech. <laughs> Niektóre itemy też mogłyby być lepsze, ale tak to git.
Na teksturpaku Fuziego fajnie mi się grało, ale wełna kompletnie nie pasuje do innych bloków. Tak to git, nie będę się rozgadywać. Moim zdaniem fireball odrobinę przesadzone. A no jak już mówiłem, tak to jest git, więc no <laughs> teraz lecimy do tej tier listy całej. Dobra, to jest moja tier lista. Żaden nie jest zły, te co są w średnim to po prostu dla nich zabrakło jakby tieru. I ogólnie tier lista robiona na szybko, tak po prostu żeby wam zobrazować, jaki jest u mnie na jakiej pozycji czy coś. Także możecie w komentarzach pisać swoje tier listy. Także co, ja się z wami żegnam, patrzajcie opis, no i co, elo, yo.